Cerberus nigdy nie mówi mi, że coś jest niemożliwe. Oni dają mi zasoby, o które proszę i mówią zrób to. A tobie dali jeszcze więcej. Nowe życie, nowy statek, osobiste zainteresowanie człowieka iluzji.
Co, masz coś przeciwko?
Nie, po prostu jestem pod wrażeniem. Jesteś... No, spójrz na siebie. Dzieciak wychowany na statku, uczący się z pokładowych samouczków. Żadnych podwalin stabilności. A mimo to dokonałaś więcej niż ja. Choć mój ojciec zrobił wszystko, co było w jego mocy, by uczynić mnie idealną, ty jesteś najlepszym, co ludzkość ma do zaoferowania.
Czemu wszystko zawsze musi rozbijać się o to, że twój ojciec cię zmodyfikował?
Tym właśnie jestem, Shepard. Nie ukryję tego. Inteligencja, wygląd, nawet biotyka. On to wszystko kupił. Ty każde osiągnięcie zawdzięczasz swoim umiejętnościom. Jedyne, za co ja mogę przypisać sobie zasługi, to moje błędy.
Nie jedziesz przez życie na samych genach, Mirando. Twój talent i poświęcenie mówią same za siebie.
Dziękuję, pani komandor. Doceniam to. Muszę wracać do roboty, ale dziękuję, że mnie odwiedziłaś.